Moje życie prywatne w zasadzie leży i kwiczy w tym momencie.
Obok mnie Natalia Nykiel, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Na przepięknej gali French Touch, La Ville Belle. No i właśnie, jak Twoja przygoda się z tą galą zaczęła? Bo to nie jest Twój pierwszy raz.
Tak, to jest w ogóle... Ym, pierwszy raz występowałam na tej gali osiem lat temu, kiedy była druga edycja tego wydarzenia i śpiewałam wtedy pierwszy raz w życiu po francusku piosenkę Papaoutai, wykonawcy Stromae, który do tej pory jest jednym z moich takich w ogóle ulubionych artystów. Um, musiałam specjalnie chodzić na lekcję francuskiego, żeby tę piosenkę w ogóle zaśpiewać, bo jest bardzo trudna. Zresztą dzisiaj na gali też była wykonywana już nie przeze mnie. I w ogóle z ciekawostek, wykonania nasze z tej drugiej edycji tego wydarzenia ukazały się na płycie. I to moje wykonanie Papaoutai jest do znalezienia normalnie w serwisach streamingowych, więc mam, mam z tego super pamiątkę, więc bardzo było mi miło wrócić tutaj dzisiaj na edycję jubileuszową, dziesiątą.
Ty, roz... Właśnie, ty rozpieszczasz swoich fanów, bo jesteś teraz i w telewizji, i w Polsacie, i tutaj właśnie. No i teraz muszę zapytać Cię o ten Taniec z Gwiazdami. Jak idą przygotowania? Bo jesteśmy w czwartek teraz na gali, a w niedzielę kolejny odcinek.
A w niedzielę odcinek numer cztery. No dzisiaj mam dzień wolny. <laughs> Dzisiaj mam, śmiejemy się z ekipą, że, że mamy dzień wolny, dzień odpoczynku od treningów, bo normalnie trenujemy codziennie i tych dni wolnych nie ma w ogóle, więc ja od początku sierpnia w zasadzie codziennie trenuję. Już jakby jesteśmy trochę zmęczeni wszyscy, ale, ale atmosfera jest fajna, e, jakby jest w ogóle mega śmiesznie, te, jakby tworzenie tych choreografii też jest takim w ogóle ciekawym bardzo procesem. No ale trzeba też się trochę w to włożyć energii. E, I, I jutro mamy w zasadzie chyba siedem godzin treningu, w związku z tym, że ja dzisiaj jestem tutaj i mam dzień wolny, no to jutro <laughs> trzeba będzie trochę mocniej docisnąć. Um, no, ale nie mogę się doczekać niedzieli, chociaż jestem lekko zestresowana, ponieważ w niedzielę będą odpadać dwie pary, więc jakby muszę zmobilizować swoich fanów, swoją rodzinę i przyjaciół, żeby o mnie pamiętali w tę niedzielę, bo nie chciałabym jeszcze kończyć tej przygody, tak?
Ja też Cię trochę podglądam w social mediach twoich i widzę, że tańcz, taniec sprawia Ci naprawdę ogromną radość. To nie jest taki też no, obowiązek, ale chyba czerpiesz z tego bardzo dużo też przyjemności i radości.
Nie, no jasne, gdyby mi nie sprawiało przyjemności, to bym w życiu nie poszła do tego programu, bo nie wyobrażam sobie spędzać tylu godzin pracy i jakby, wiesz, y, takiego naprawdę fizycznego, y, fiz- no, no fizycznej pracy, nie lubiąc tego, co robię. Ja w zasadzie dlatego zgodziłam się na udział w tym programie akurat teraz, bo ja od bardzo niedawna dobrze się czuję w tańcu. Najpierw takim moim scenicznym, bardzo dopasowanym do mnie. Stwierdziłam, że może to jest fajny właśnie moment, żeby poszukać dalej i faktycznie lubię to, że też ten taniec towarzyski ma bardzo swoje konkretne ramy, że wiesz, jakby ja jestem też bardzo zadaniowa, ja trochę lubię rywalizację, lubię, jak ktoś mi daje zadanie i, i ja mogę po prostu, wiesz, się w tym zadaniu po prostu zatracić i, i eksplorować go i później, no i później też poddać to jakiejś ocenie, nie? To jest jakieś takie elektryzujące trochę.
Powiedziałaś o tym, że lubisz rywalizować. No i właśnie, kto jest twoją największą konkurencją w Tańcu z Gwiazdami?
A nie, to po, pod takim kątem na to nie patrzę, w sensie nie mam jednej upatrzonej pary, która jest jakimś zagrożeniem. Myślę sobie bardziej pod kątem takiego po prostu ducha, takiej adrenaliny, że jednak jakby walczymy o jakieś punkty, jakby walczymy też o to, żeby, żeby ludziom się podobało to, co robimy, żeby nam się też podobało, wiesz, samo wyjście i, i zaprezentowanie tego, żebyśmy my mieli poczucie, że faktycznie ten tydzień włożyliśmy tyle pracy i jakby to, co wygląda, to, co pokazujemy, jest fajne, nie? Więc jakby tu bardziej, bardziej traktuję to w takim klimacie.
Jesteś artystką, która jest bardzo wiele lat na scenie, więc jesteś przygotowana też na jakieś takie negatywne komentarze, które mogą się pojawić. I jak sobie radzisz z taką krytyką na przykład, czy tańca, czy własnej osoby może?
Wiesz co, szczerze mówiąc, jestem bardzo mile zaskoczona, bo spodziewałam się dużo większej ilości takich negatywnych komentarzy, a mam wrażenie, że szczególnie chyba ta edycja Tańca z Gwiazdami wywołuje naprawdę masę dobrej energii i naprawdę tych komentarzy jest bardzo mało. Ja zazwyczaj mam, mam, taki, e, mam taką zasadę, że nie, nie czytam, jak coś się dzieje dużego, takiego telewizyjnego, no to ja nie siedzę i nie, nie przeglądam komentarzy, bo komentarze są zawsze każdej, tak jakby nigdy wszystkim nie dogodzisz. E, a tu faktycznie nie spotkałam się jeszcze nawet przeglądając gdzieś tam, wiesz, bardzo randomowo y, swój Instagram właśnie z jakimiś takimi bardzo negatywnymi komentarzami, więc moim zdaniem to jest w ogóle spektakularne, bo wiesz, jednak występowanie w telewizji na taką skalę.
Inny odbiorca też, prawda, niż ten twój taki.
E, tak, oczywiście, że tak, ale wiesz, jednak telewizję oglądają trochę wszyscy, jakby każdy, każdy rodzaj człowieka, więc ja bym się spodziewała, że tych hejterów też będzie trochę oglądał ten program, a okazuje się, że naprawdę wszyscy tak w ogóle są fajnie zaangażowani w to, w sensie jak już komentują, no to komentują to na przykład pod takim kątem, że a może trochę inna choreografia, a trochę wyglądało to ciężko, wiesz, że te komentarze są takie, do, których ja bym się spodziewała, no bo wiadomo, że ja nie jestem, wiesz, profesjonalną tancerką, więc czasami coś może tak wyglądać, dopuszczam to. A wiesz, to nie są takie pełne nienawiści jakieś komentarze, więc to jest w ogóle mega super, uważam.
A komu kibicujesz w tej edycji najbardziej? Oprócz, oprócz swojej osoby oczywiście.
Właśnie, chciałam powiedzieć, że przede wszystkim sobie, <laughs> żebym jak najdłużej wytrwała i, i dotarła jak najdalej się da. No mam kilka jakichś takich swoich par, które bardzo lubię prywatnie. I, i myślę, że na pewno będę mocno trzymała kciuki za, za Filipa Bobka, za Vanessę. No jakby wiesz, w sensie my, my w ogóle mamy trochę tak, że my wszyscy razem trochę spędzamy te tygodnie, bo <clears throat> my trenujemy na salach obok siebie. I zawsze jest tak, że przychodzisz do, na trening i wiesz, że ktoś obok ciebie ma i słyszysz po piosenkach, kto obok ciebie trenuje, więc my, wiesz, siedzimy razem, spędzamy ten czas też na piciu kawy i jakby gadaniu, plotkowaniu, więc, więc trochę wszyscy się polubiliśmy siłą rzeczy.
Cudowna atmosfera, no i życzę ci tego, żebyś jak najdłużej była w tym programie, ale też muszę zapytać cię trochę o prywatne sprawy, bo prowadzisz podcast bardzo interesujący. No i właśnie, skąd to się wzięło? Bo wiem, że to zamiłowanie tą kulturą jest gdzieś u ciebie i przez studia, ale też przez wyjazdy.
Tak, no ja przede wszystkim bardzo mnie zainteresował temat kultury latynoamerykańskiej właśnie na studiach najpierw. Najpierw poszłam na studia, a potem jakby znalazłam w sobie tę pasję. I faktycznie mam tak, że to mi się też trochę połączyło z tym tańcem z gwiazdami, bo stwierdziłam, że to jest fajna, fajny sposób na to, żeby w ogóle poznać tę kulturę latino też od tej strony tanecznej, która, umówmy się, jest mega ważna w tych kręgach kulturowych, więc, więc mam też mega taką, em, mam fajną zajawkę właśnie na to, że wiesz, eksploruję tą rumbę, czy ostatnio salsę, teraz będziemy tańczyć czaczę, no czacza może nie aż tak bardzo, ale, ale wiesz, na przykład czekam na sambę, chociaż samba jest podobno bardzo trudna. Em, no, więc jakoś gdzieś wszystko mi się to łączy i jakby te wszystkie moje pasje jakoś tak się naturalnie przeplatają. To jest super.
A co z życiem prywatnym? Czy ty znajdujesz w ogóle czas na takie życie prywatne? Bo masz tyle obowiązków.
Oj. To jest trudne, szczególnie przy, w ostatnich dwóch miesiącach ja zaczęłam taki rajd bez trzymanki w zasadzie z początkiem sierpnia i moje życie prywatne w zasadzie leży i kwiczy w tym momencie, jeśli chodzi o znajomych, bo ja generalnie mam, mam dobrze poukładane życie prywatne i, i moi prywatni przyjaciele i bliscy e, wiedzą, że ja teraz potrzebuję tej przestrzeni na, na to, żeby skupić się na karierze, na pracy, właśnie na treningach. No ale nie byłam na żadnej imprezie, nie byłam na żadnym spotkaniu ze znajomymi od, nie wiem, od początku sierpnia. Ja w ogóle też nie, nie, nie piję alkoholu od czerwca w zasadzie, jak już dowiedziałam się, że będę w tańcu, to w ogóle zrezygnowałam z alkoholu. Teraz mam taki dzień, że idę na wesele w ogóle w sobotę do mojej przyjaciółki. I też jestem tym zestresowana, no bo idę na to wesele w sobotę, a w niedzielę ran- od rana trzeba być e, już, wiesz, na, jakby na pełnej energii, e, na, na próbach i trzeba to świetnie zatańczyć, więc staram się to łączyć, ale faktycznie nie, nie jest to, <laughs> nie jest to łatwe. Nie ma, mogę ci zdradzić, że nie ma żadnych afterów po Tańcu z Gwiazdami.
Słuchaj, ja ci bardzo...
Po każdym odcinku wszyscy grzecznie jadą do domu.
I szykują się do kolejnego treningu.
I szykują się do kolejnego treningu. My mieliśmy taki jeden odcinek, że ja wróciłam do domu, nie wiem, o północy i o siódmej rano mieliśmy już nagrania e, do kolejnego odcinka.
Ja ci życzę tego, żebyś jak najdłużej była w Tańcu z Gwiazdami w tej edycji. No i co? No i wszystkiego dobrego. Dziękuję ci za rozmowę.
Super, dzięki bardzo, dzięki.